Mam dla Was ciekawą metodę, która pozwoli Wam trenować wszystko, dosłownie wszystko, czyli siłę, masę mięśniową, siłę w ulubionym ćwiczeniu, masę ulubionej partii. A szczególnie u osób, które nie mają czasu, tak jak ja. Pokazuję Wam. Nie wiem, czy jest jakaś tam nazwa tego, sam sobie to wymyśliłem. O co chodzi? Mamy ćwiczenie pierwsze, Twoje ulubione, czyli wyciskanie leżąc. Robimy to w super serii z innym ćwiczeniem. Najczęściej u mnie to jest wiosłowanie. No i co robię? Robię sobie pierwszą serię, na przykład 120 kg razy 8, drugą serię 125 razy 8, trzecią 130 razy 8, czwartą 135 razy 8 i tu wiosłowanie na przykład, nie wiem, 100 kg razy 8, 105, 110, 115. Następnie robię dalej. 1C wprowadzam. To już odpada. Wchodzę w szóstki, ponieważ tu osiągnąłem na przykład RIR, czyli zapas jednego powtórzenia. No to już będzie ciężko, a chcę dalej móc progresować. Więc co robię? Robię piątą serię i wtedy daję 140 razy 6, 145 razy 6, 150 razy 6 i ostatnia prawie max 155 razy 6. No, a tu sobie wprowadzam ćwiczenie na nogi, na przykład bułgary, aby trenować też nogi, czyli priorytetem jest góra, priorytetem siłowym jest wyciskanie leżąc, ale też chcę dbać o nogi, czyli wprowadzam sobie bułgary i tutaj sobie robię na przykład po 10 razy też co serię dokładam obciążenie. No i dzięki temu robię tutaj taką gigant serię, ale podzieloną na dwie części, gdzie priorytetem jest wyciskanie i tu chcę mieć jak największą objętość, aby budować siłę. Mam wiosłowanie jako antagonista, aby też dbać o równowagę mięśniową. No i bułgary, bo chcę też trenować nogi, aby przynajmniej te mięśnie przypomniały sobie, że też trenują i też warto utrzymać tu masę mięśniową. No i ten trening jest dość krótki, nie trwa długo, no i mija około 45 minut i już jestem po treningu. Cały trening. To dziś wszystko. Kod KFD, kontakt do współpracy ze mną oraz najbliższy kurs Akademii KFD. Wszystko w opisie filmu. Łapy nie ma.